Ryk silników, pisk opon i wiele, wiele innych, a to wszystko w doborowym towarzystwie youtuberów, tiktokerów, instagramerów, no i innych znanych gwiazd. Ja sama wezmę udział w tych wyjątkowych atrakcjach, a to wszystko w ramach Tylko i wyłącznie w Modlinie i tylko i wyłącznie w naszym kanale zobaczycie wspaniałą relację z tego wydarzenia.
Speed Games.
Ja się trochę boję, bo atrakcji nie zabraknie.
Nie zabraknie. Ruszamy?
Idziemy sprawdzić.
Speed Games to motoryzacyjne show, w którym największe gwiazdy rywalizują ze sobą na torze w Modlinie. 16 uczestników podzielonych na dwie grupy mierzy się w czterech kategoriach: Slide Attack, Drift, Gymkhana oraz Time Attack. Zwieńczeniem całości jest z kolei wielki wyścig gwiazd. Pod okiem doświadczonych kierowców uczestnicy testują nie tylko możliwości aut, ale i swoje umiejętności bezpiecznej jazdy w ekstremalnych warunkach.
Osoba, która stworzyła wyjątkowy Speed Games. Skąd pomysł na taki event?
Najważniejsi są nasi bohaterzy, bo oni się ścigają. Ja dzisiaj jestem po tej drugiej stronie. Skąd pomysł? Na pewno jak byłem młody, gdzieś zaczynałem się interesować samochodami, czy w ogóle zrobiłem prowadzenie, nigdzie nie dało się pojeździć szybciej samochodu, nauczyć się jakby bezpiecznej jazdy, w ogóle wsiąść na tor i pojechać, więc to jest takie moje spełnienie marzeń z dzieciństwa, które udało się teraz zrealizować, że praktycznie każdy dzisiaj wsiadł za kierownicę bądź na fotel pasażera za kółko fajnego samochodu.
No, samochody są super, to trzeba przyznać, ale bezpieczeństwo to dzisiaj też jedno z najważniejszych elementów tutejszego eventu. Czy uważasz, że można na własną rękę robić coś takiego jak to, co widzimy za naszymi plecami?
Oczywiście no, jeździmy, ścigamy się tylko na torze, jesteśmy na zamkniętym obiekcie, są instruktorzy, są sędziowie, więc to bezpieczeństwo jest wiadomo, jesteśmy zabezpieczeni. W ogóle też każdemu polecam, jeżeli chciałby w swoim każdym samochodzie dodać gazu, to jest tyle ośrodków w tej chwili w Polsce, różnych torów, że co weekend albo popołudniami można przyjechać na tor i naprawdę bezpiecznie pojeździć, dodać gazu, zahamować, zobaczyć, że ten samochód co potrafi.
A my tak naprawdę nauczyliśmy wiele osób no, takich podstaw i bezpiecznej jazdy, i sportowej jazdy, i trzymania, i pozycji za kierownicą.
Jakie są plany na najbliższą i też dalszą przyszłość?
Ja sportowo na pewno teraz Mistrzostwa Europy jadę, no i pod koniec roku przygotowania do Dakaru, to jest jakby no, główny konik i trzymajcie kciuki w styczniu, bo tych kciuków się przyda na Dakarze bardzo dużo.
Trzymamy kciuki przede wszystkim za Dakar, ale też za Mistrzostwa Europy w drifcie.
Europy w drifcie.
Dziękuję.
Super, dziękuję.
Go. Nowhere to turn to. You on your own. Feel the pressure, 'cause it gets heavy. So buckle up. Get ready. You don't wanna mess with me. I'm the best there is.
5, 4, 3, 2, 1, start! I teraz jedziemy! Dawajcie, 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 słuchajcie, to są emocje. Zobaczymy tutaj
The best there was, I'm the best there ever will be. You don't wanna mess with me. Keep testing me, and then you'll see for success I got the recipe. You don't wanna mess with me.
Kuba, słyszałam, że jesteś niezwykle competitive i to nie jest twoja pierwsza tego rodzaju impreza.
Tak, to prawda. Miałem przyjemność bycia na pierwszej edycji, zupełnie pierwszej. Co prawda była ona znacznie bardziej kameralna. Oczywiście to nie było złe, ale widać, że idzie to do przodu, coraz bardziej się rozwija, jest coraz lepiej, coraz więcej samochodów, coraz więcej atrakcji, więc dzieje się. No i to jest w zasadzie mój drugi raz chyba na takiej motoryzacyjnej imprezie, gdzie faktycznie mogę prowadzić i coś pokazać, dać od siebie może tak. <laughs>
Czy nauczyłeś się czegoś, porównując zeszłą edycję z tą edycją?
Tak, myślę, że takiego wyczucia. Na początku jak wsiadłem, to miałem taki moment, że musiałem sobie znowu przypomnieć, zwłaszcza tam, gdzie się kręci bączki na mokrym, ale właśnie tutaj jest ta możliwość, czego nie ma na drodze, ten spokój. Robimy to legalnie, jest bezpiecznie i po prostu można się totalnie poświęcić temu, żeby ten poślizg wyszedł jak najlepiej, albo po prostu przejazd na czas.
Przed tobą ostatnia konkurencja. Powiedz mi, co czujesz?
Dużą tremę w zasadzie, bo tutaj mogę się pochwalić, że w czasówkach miałem najlepszy czas i to dosyć całkiem sporo pokonałem drugą osobę. No i przez to taką presję też odczuwam, ale wierzę w swoje umiejętności i mam nadzieję, że będzie jak najlepiej.
W takim razie ja wierzę w ciebie i jestem twoją fanką, kibicuję tobie i powodzenia!
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Oczywiście Speed Games, oczywiście kolejna atrakcja i tym razem będzie to mniej lub bardziej kontrolowany drift, także jazda na hamulcu ręcznym na bardzo trudnej, śliskiej nawierzchni. I powiem Wam zupełnie szczerze, że im dłużej tu stoję i czekam na swoją kolej, tym emocje są większe. I coraz bardziej zastanawiam się, czy ja w ogóle jestem gotowa wsiąść do tego samochodu. Jest piękny czerwony kolor, mi pasuje, ale to chyba wszystko, dlatego że naprawdę Paulina, która jeździ w tym momencie, miała jeździć bezpiecznie, miała właściwie nie wzbudzać większych emocji, a to brzmi i wygląda naprawdę strasznie. Zobaczcie, co się dzieje na torze. To hamowanie właściwie z sekundy na sekundę, zawrotne zakręty. Wow, ja się trochę boję, ale zrobię to spokojnie, tylko Naprawdę z każdą sekundą strach jest coraz większy, bo jak człowiek na to patrzy, mówi sobie spokojnie, tak się kręcą, natomiast przeciążenia, które są w tym momencie w samochodzie, dodatkowo no jednak jakiś tam smak rywalizacji, bo to w końcu jest rywalizacja, to wszystko daje się we znaki i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że spodoba Wam się mój pierwszy w życiu zaplanowany, bo raz w życiu miałam taką sytuację, że nawierzchnia była śliska, zima i samochód trochę się przekręcił, ale w tym momencie, pierwszy raz w życiu pokażę Wam, jak się driftuje. Ze mną jest w tym momencie Dawid Sposób, który jest zawodnikiem driftingowych Mistrzostw Polski. No i muszę go o to zapytać. Dawid, czy w tym momencie moje życie zależy od Ciebie?
Myślę, że nie. <laughs> Mamy bardzo w sumie wolną tutaj trasę i tutaj nie ma jakichś takich mocnych przeciążeń, które by mogły nam zaszkodzić.
Wolną to znaczy jaka prędkość?
Myślę, że maksymalnie 30-40 na godzinę w poślizgu.
No bo wygląda to naprawdę emocjonująco i powiedz mi, ile czasu w ogóle zajmuje takie podstawowe opanowanie driftowania?
Myślę, że taki okrąg, który jest tutaj do zrobienia, to ogarniesz w miarę szybko.
Dobra, to próbujemy. Pierwszy drift w moim życiu. Na antenie Polsat Games tylko i wyłącznie. No to co, zaczynamy i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Dobra, Ksenia. Jesteś gotowa zostać profesjonalnym kierowcą rajdowym, bo świetnie ci to wychodziło, więc zakładam, że chyba tak.
Jestem gotowa zostać profesjonalnym kierowcą rajdowym. Tak, tak! Nie, naprawdę, to są emocje super. Fajnie się na to patrzy, ale jeszcze lepiej się jeździ. Myślałam, że będzie gorzej, ale jest super, jest mi gorąco, ja się po prostu muszę rozebrać.
Autko też jest gorące.
Tylko naprawdę bezpiecznie z instruktorem, powoli. Ja jestem z Dawidem, więc po prostu byłam zaopiekowana, ale jest mega, mega, mega i polecam to każdemu. Naprawdę warto, oglądajcie wszystkie relacje i mam nadzieję, że tych relacji będzie więcej i mam nadzieję, że już kolejnym razem to ja w ogóle będę milion tych kółek pięknie driftować. Emocje są genialne, polecam to każdemu, tylko z głową i bezpiecznie, a jest po prostu super.
Wygląda niepozornie, ale trudne zadanie przede mną. Na szczęście w tej rundzie będę jeszcze tylko i wyłącznie pasażerem, ale nie wiem, czy widzicie, tam dalej mamy specjalny tor z wyjątkową platformą, która działa losowo. Może się przekręcić w jedną, w drugą, w trzecią stronę chyba nie. I nigdy nie wiadomo, w którą stronę się przekręci. My mamy hamować, mamy kontrować i dobrze, że w drugiej rundzie to ja będę prowadzić. Emocje są ogromne, trzymajcie kciuki, a ja już wsiadam w tym momencie do samochodu jako pasażer. Nie mam choroby lokomocyjnej, tylko mam nadzieję, że nadal nie będę jej mieć po dzisiejszej jeździe. Uff, wdech, wydech, wdech, wydech, 5 głębokich oddechów, ale to nie wystarczy. Byłam pasażerką, Kinga prowadziła i powiem Wam, że no nie jest to łatwe. Ja ogólnie się boję, ale kontrolowany drift, bezpieczna jazda przede wszystkim i w ogóle muszę to powiedzieć, nikomu nie życzę takich warunków na prawdziwej drodze przy prawdziwej jeździe. Zaczynamy. 50 km na godzinę i skręt. Nie wiadomo w którą stronę.
Jak sami widzieliście, wyglądało co najmniej niebezpiecznie, dlatego nie zachęcamy Was do takich przejazdów, tylko i wyłącznie kontrolowane na torach takich jak ten. Cześć Ksenia, hej! Jak było?
No ta próba była genialna, już nas nie obróciło i super.
No była genialna. Nie.
I już spokojnie.
Ale rączki drżały, czy nie? Czy tak było?
Nie, one nigdy nie mogą drżeć, nie, to tak nie może być. Trzeba się skoncentrować. Najgorsze jest to, że już się przyzwyczaisz, już 3 razy cię ta platforma wyrzuciła w prawo i potem za czwartym jest w lewo, więc tego się nie da zaplanować. A ze mną kolejna uczestniczka zawodów Speed Games, Marlena. No i muszę zapytać o emocje. W ogóle powiedz mi, skąd ten pomysł? Jak się dowiedziałaś o zawodach, to chciałaś wziąć w nich udział? Jeżeli tak, to powiedz, jakie emocje?
Pomysłodawcą był oczywiście mój partner, Kuba, który jest fanem motoryzacji i tak naprawdę rok temu już byliśmy na pierwszej edycji i to był jego pomysł oczywiście. Ja na początku stresowałam się bardzo, nie wiedziałam, czego mam się spodziewać i byłam trochę niechętna, ale jak już zrobiłam pierwsze drifty, to bardziej już się rozluzowałam i podoba mi się to wydarzenie, także...
Czyli kolejna edycja jak najbardziej, jesteś chętna.
Tak, jak najbardziej jest naprawdę cudowna atmosfera, także...
A powiedz mi, no właśnie, mówiłaś coś o driftowaniu. Jaka jest największa trudność, jeżeli chodzi o driftowanie?
Myślę, by wyczuć ten moment, gdzie już trzeba puścić tą kierownicę i auto tak fajnie sobie sunie gdzieś tam po tej drodze. To było dla mnie na początku troszeczkę ciężkie, ale już w zasadzie przy ostatnim W ostatniej powtórce wszystko załapałam, także się udało.
A jaka konkurencja wydaje Ci się najtrudniejsza w całych zawodach?
Myślę, że chyba ten wyścig, który jeszcze jest przede mną, ze wszystkimi zawodnikami. Myślę, że to jest dosyć duże wyzwanie, bo słyszałam, że tor jest dosyć ciasny i już w poprzedniej edycji były małe kraksy. Także tutaj się troszeczkę stresuję i myślę, że to jest takie najbardziej wymagające.
Przed nami absolutnie ostatnia i najważniejsza konkurencja.
Czyli wyścig youtuberów, tiktokerów i dziennikarzy. No zobaczymy, kto wygra, bo muszę powiedzieć, że jasnego faworyta chyba po tych wszystkich atrakcjach jeszcze nie mamy.
Nie mamy. Ja ogólnie kibicuję tiktokerom, tak troszeczkę, a ty tak nie?
Ja kibicuję najlepszym. Kto sobie najlepiej poradzi, ten niech wygra, a faktycznie łatwo nie będzie.
Nie będzie. Niech wygra najlepszy, a my chyba idziemy podziwiać tę piękną konkurencję.
Idziemy.
I'm ready. You ready? We ready? We ready?
Jak uważasz, jak się czujesz? Czujesz się mocny w tych konkurencjach, czy raczej taki średnio? Bo ja obserwuję i widzę, że chyba jest dobrze.
Przyznaję, że jestem zaskoczony sam sobą trochę, jeżeli chodzi o wcześniejsze rzeczy, jak na przykład driftowanie czy wychodzenie z poślizgu, bo to wychodziło mi dosyć dobrze i bawiłem się tam przednio. Natomiast tu zająłem drugie miejsce na razie w kwalifikacjach i też czuję się w miarę okej, bo ja dużo jeździłem na gokartach, więc się bawiłem w życiu. Mam też przyjaciół kierowców wyścigowych i rajdowych, więc gdzieś tam powiedzmy znam się z tym tematem. Sam dużo nie jeździłem, jest to pierwszy raz, kiedy coś takiego robię, więc jestem absolutnie podekscytowany i super zajarany.
A ze mną już w tym momencie Karolina Gilon, dla której nie są to pierwsze zawody z serii Speed Games. Powiedz mi, co dzisiaj robisz, komu kibicujesz?
Dzisiaj jestem w roli prowadzącej ten event, tą zabawę. Ostatnim razem brałam udział w wyścigu, tym razem nie, ale następnym razem myślę, że znowu będę na tym torze. Kibicuję wszystkim, niech się wszyscy dobrze bawią. Pamiętaj o tym, że to jest przede wszystkim zabawa, ale żeby było też bezpiecznie. No i główna zasada, słuchać osoby po naszej prawej stronie, czyli instruktora.
Byłeś tutaj niedawno i chyba też jeździłeś.
Tak, jeździłem, zająłem szóste miejsce, ale startowałem jako dziewiąty i teraz jest to fajnie jakby urozmaicone, ponieważ time attack decydował o tym, kto z jakiego miejsca startuje, więc fajnie się to wszystko rozwija.
Słuchaj, jeździłeś dzisiaj czymś, czy nie za bardzo?
Jeździłem Lambo, fajna zabawa, fajna zajaweczka, można sobie sprawdzić furki, na które sobie na co dzień nie możemy pozwolić. Może w przyszłości, ale na tą chwilę na pewno nie, także fajnie, fajne przeżycie. Ogólnie mam nadzieję, że jeszcze kiedyś będę miał okazję wystąpić w wyścigu.
I won't waste it. This could be my one shot. This could be my one moment. So I'ma stand tall, I face it and own it. I make it happen while you only dream. Winning isn't everything, it's the only thing.
Gratulacje, to oczywiście Łozo. Powiedz, jak się teraz czujesz?
O Jezu, fenomenalnie, fenomenalnie, zupełnie się nie spodziewałem, że ten dzień tak się potoczy. Naprawdę byłem zaskoczony z każdą inną, kolejną konkurencją, która była, że nawet dobrze sobie radziłem. Jak widziałem, że będzie time attack i zobaczyłem, że mój czas jest drugi i zobaczyłem, że Kuba ma prawie 6 sekund przewagi nade mną, to byłem przekonany, że dobra, będę walczył o pudło, ale pewnie nie o zwycięstwo. No i nagle się udało. Na samym wyścigu na początku wyprzedziłem Kubę i potem po prostu przez cały wyścig utrzymałem to prowadzenie. Ręce mi drgały całe, spocony jestem i naprawdę to było bardzo ekscytujące. Fenomenalne uczucie, wspaniały dzień.
Przede wszystkim gratuluję zwycięstwa, bo naprawdę kupa świetnej roboty. Jak się czujesz, nosząc ten piękny tytuł?
Czuję się bardzo dobrze, natomiast też czułem ogromną konkurencję ze strony przede wszystkim kolegi, który był drugi, który za mną jechał. Gdyby nie pierwszy zakręt, to byłoby go bardzo trudno pokonać. On był co najmniej na takim poziomie jak ja, tylko zdecydowało to, że ja wyjechałem pierwszy w pierwszy zakręt i później on po prostu miał ciężko z wyprzedzeniem mnie. Ale poza tym byliśmy na bardzo zbliżonym poziomie.
Wyglądasz na bardzo opanowaną osobę, jak na kogoś, kto przed chwilą wygrał taki wyścig.
No dziękuję, no staram się po prostu cieszyć tak wewnętrznie bardziej. <laughs>
Cóż za piękną nagrodę dzierżysz w swoich dłoniach, Kseniu.
Wyjątkowe trofeum za wyjątkowe atrakcje, bo tak naprawdę to jest wyróżnienie za drift, który poszedł mi całkiem dobrze i to są niezapomniane emocje. Cieszę się, że dostałam trofeum, będę to wspominała naprawdę długo.
Nauczyłaś się dziś czegoś?
Bardzo dużo, przede wszystkim takich praktycznych, jak jazda na trudnej nawierzchni i to się da wykorzystać w praktycznym, w takiej normalnej jeździe samochodem. Ale poza tym emocje, które tutaj są, nawet jeżeli nie brałam udziału w wyścigu, cała ta otoczka chyba nauczyła mnie tego, że zacznę driftować.
To co, stajemy na podium i kończymy to, co dzisiaj zaczęliśmy?
Było super i należy nam się pierwsze miejsce.